Cześć! Futsal w Krakowie, odcinek 17, a w nim zajmiemy się dziewiątą kolejką Dywizji A Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Tradycyjnie już zaczniemy od spotkania Pucharu Ligi. Jest to tym bardziej istotne dla Dywizji A, bowiem grały w nim drużyny, obie drużyny, które w nim grały, są reprezentantami najwyższej klasy rozgrywkowej w naszej lidze. Mowa tutaj oczywiście o ostatnim ćwierćfinale, czyli starciu Drink Teamu z MK Teamem. Obydwie drużyny przystąpiły do meczu bardzo skupione i było widać, że tradycyjnie to MK Team będzie starał się pokonać rywala dużo większą siłą ognia. Jednakże Drink Team już tradycyjnie bardzo dobrze się bronił, bardzo dobrze ustawił zasieki obronne, co pozwoliło mu generować niesamowicie groźne kontry, a w najgroźniejszej z nich Rafał Gruchała w ostatniej chwili wybił piłkę, która niechybnie zmierzała do siatki po strzale Jesusa Ordoneza. Wszystko zapowiadało, że pierwsza połowa zakończy się bezbramkowo. Dopiero w 18 minucie bardzo ładne podanie Kłagi domknął również bardzo ładnym strzałem z powietrza Karaś i było 1-0 dla MK Teamu. Na wyrównanie musieliśmy poczekać aż do 31 minuty. Wówczas niebrzydszym strzałem popisał się Krzysztof Cholewicki, który przelobował Tadeusza Jamkę i mieliśmy remis. Do końca meczu zostało 9 minut, natomiast kolejną bramkę, jak się okazało ostatnią, obejrzeliśmy 2 minuty później. Dominik Karaś zagrał bardzo dobre penetrujące podanie, które spadło wprost na nogę Mateusza Kępki i MK Team objął prowadzenie 2-1. Mimo że Drink Team do końca się starał, wyrównać mu się nie udało i ostatecznie do półfinału awansował MK Team. MK Team Drink Team w Pucharze Ligi 2-1. I dodam jeszcze, że w półfinale MK Team zmierzy się z Team One. Tutaj jest bardzo ważne to, że Drink Team walczył do samego końca, ale nie udało mu się dowieść, wyrównać. A jak się okazało, było to możliwe, ponieważ następnego dnia już w ramach dziewiątej kolejki obydwie drużyny również stanęły naprzeciw siebie, tym razem właśnie w pojedynku ligowym i tym razem mecz <laughs> wyglądał podobnie. To znaczy MK Team miał przewagę, natomiast Drink Team skupiał się na przerwaniu akcji przeciwnika i na kontrach. I właśnie po jednej z nich w 15 minucie Krzysztof Cholewicki strzelił bramkę i to Drink Team prowadził 1-0. Jednakże 2 minuty później na strzał z dystansu zdecydował się Paweł Wątek, piłka trafiła tuż obok słupka Krzyśka Szali i już my mieliśmy remis. Gdy w drugiej połowie Dominik Karaś strzelił drugą bramkę dla MK Teamu, wydawało się, że MK Team będzie kontrolował przebieg meczu, jednakże brakowało skuteczności, brakowało przede wszystkim spokoju pod bramką Drinków, by dobić rywala. I to Drink Team z czasem miał coraz groźniejsze sytuacje. W 39 minucie, na niespełna 100 sekund przed zakończeniem meczu, bardzo mocny strzał sprzed pola karnego oddał Krzysztof Cholewicki. Piłka odbiła się od Dominika Karasia i zmieniła swój tor lotu tak, że totalnie zmyliła Tadka Jamkę i mieliśmy remis. Do końca obydwie drużyny szarpały, do końca obydwie drużyny walczyły. Nie brakowało tutaj męskich starć, nie brakowało tutaj gry na pograniczu faulu. Jednakże wynik już się nie zmienił i ostatecznie Drink Team zremisował z MK Teamem 2-2. Oznacza to, że passa bez zwycięstwa MK Teamu została przedłużona do 5 spotkań. Natomiast również podobną passę bez zwycięstwa przeżywają zawodnicy Drinków, którzy do tej pory, dla których to było czwarte z rzędu zwycięstwo bez zwycięstwa, czwarty z rzędu mecz bez wygranej. Kolejne spotkanie było to spotkanie szlagierowe, przynajmniej na papierze. Było to spotkanie aktualnego mistrza ligi, czyli Czystych Butów, z wicemistrzem, czyli z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Jednakże gdy spojrzelibyśmy w tabelę, zobaczyliśmy, że przed tym meczem mistrzowskie Czyste Buty są dopiero piąte, a Iglomen i rodzinne restauracje nie mają najmniejszych problemów z ligowymi rywalami i co kolejkę inkasują 3 punkty. Mecz rozpoczął lepiej Czyste Buty, jednakże bardzo dobrze bronił Sergiusz Palion. W 7 minucie, nie mający w zasadzie żadnej konkurencji w tym sezonie w lidze, Michał Ścieżka zdecydował się na indywidualną akcję, przewalił mocno z 10 metrów i było 1-0 dla Iglomenu i rodzinnych restauracji. W 19 minucie okazało się, że jednak zdarzają się Michałowi Ścieżce gorsze momenty, ponieważ chybił z przedłużonego rzutu karnego. To nie zmieniało faktu, że i tak napędzał grę swojej drużyny, będąc jej najważniejszym ogniwem. Tuż po rozpoczęciu drugiej połowy bardzo ładnym uderzeniem przy słupku popisał się Matławski i mieliśmy 1-1. Ale jak już wspomniałem, w Iglomenie i rodzinnych restauracjach gra Michał Ścieżka i mimo, że był chyba faulowany nawet w tej sytuacji w polu karnym, zdołał, przewracając się, podać piłkę w 28 minucie do Wasyla Kuli i mieliśmy 1-2 w 28 minucie. Czyste Buty miały jeszcze przynajmniej dwie dobre sytuacje, żeby wyrównać, ale jak już wspomniałem, bardzo dobry mecz grał Sergiusz Palion i ostatecznie Czyste Buty, Iglomen i rodzinne restauracje 1-2.
Oznacza to, że Czyste Buty w dalszym ciągu są na piątym miejscu w tabeli, natomiast Iglomen i Rodzinne Restauracje wygrały po raz dziewiąty w tych rozgrywkach i po raz 14 z rzędu w rozgrywkach ligowych. Mecz mimo niewielkiej ilości bramek był bardzo ciekawy, a mam również dla Państwa bardzo dobrą wiadomość, ponieważ to było nie ostatnie starcie tych drużyn, bowiem zarówno Iglomen, jak i Rodzinne Restauracje grają w Pucharze Ligi i to właśnie w Pucharze Ligi spotkają się ze sobą już 17 grudnia 2019 roku na poziomie półfinałowym, tak jak już wspomniałem. Kolejny mecz, który mieliśmy okazję oglądać. Aha, oczywiście zapomniałem dodać, że ze spotkania Czystych Butów i Iglomenem Rodzinnymi Restauracjami jest skrót na kanale Ligi, podobnie jak z meczu ćwierćfinałowego MK Teamu z Drink Teamem. I również jest skrót ze spotkania AZS-u Collegium Medicum ze Złotymi Chłopakami. Powiem szczerze, że bardzo sobie ostrzyłem zęby na to spotkanie, ponieważ o ile wspominałem, że inne drużyny zaliczają serię porażek, to właśnie AZS i Złote Chłopaki zaliczają owszem serię, ale zwycięstw, bowiem AZS wygrał 4 ostatnie spotkania, a Złote Chłopaki wygrały 2 ostatnie spotkania, co było o tyle ważne, że wcześniej były ostatnim zespołem w lidze. Niestety dla dramatyzmu tego spotkania i dla dramatyzmu ligi mecz ten ułożył się pod dyktando akademików. W drugiej minucie strzelił bramkę Cempa i mimo że bardzo szybko wyrównał Adamczyk, to stroną przeważającą była drużyna AZS-u Collegium Medicum. Widać było, że niestety Złote Chłopaki są cieniem tej drużyny, która wygrywała dwa poprzednie spotkania. Brakowało tego czegoś, brakowało komunikacji, brakowało czasem podania lub szybszego powrotu. I napędzało to huraganowe ataki AZS-u. I po golach Kokoszki i Poręby w 15 minucie było 3-1. W minucie 18 przedłużony rzut karny wykonywał Sierny, ale chybił. I chwilę później to właśnie Poręba pokazał koledze krótki instruktaż, jak wykonywać rzuty karne i zrobiło się 4-1. Znakomicie grą AZS-u dyrygował Jakub Cempa, który zarówno potrafił strzelić, jak i podać. W efekcie w 31 minucie mieliśmy już 8-1 i wówczas swoją bramkę, będącą równocześnie czwartą bramką w rozgrywkach, strzelił Kwiecień. Końcówka jednakże należała do AZS-u, a mianowicie do Banaczyka, który dołożył jeszcze dwa gole i AZS Collegium Medicum ograł Złotych Chłopaków 10-2. Oznacza to, że Złote Chłopaki wróciły do strefy spadkowej, natomiast AZS Collegium Medicum nie odrobił co prawda straty do lidera, natomiast oddalił się od trzecich Dragonów już na 3 punkty.
I ostatnim spotkaniem, które było transmitowane na żywo i zapis tej transmisji z komentarzami możecie Państwo obejrzeć na kanale Ligi, był pojedynek Dragonów z Mikrotekiem. I nie oszukujmy się, Dragony na początek tego spotkania po prostu na halę nie dojechały. A dojechał zarówno na halę, jak i rywala Skowron, który w czwartej minucie już miał dwie bramki na koncie. W ósmej minucie bramkę kontaktową dla Dragonów strzelił Ślusarczyk. Jednakże jeszcze przed przerwą Skowron skompletował hat-tricka i było 1-3. W drugiej połowie było widać, że Dragony nie chcą popełnić błędów z meczu z AZS-em i dzięki bramce Ślusarczyka zrobiło się w 26 minucie 2-3, ale w 32 minucie bardzo dobry i przede wszystkim bardzo precyzyjny strzał z dystansu oddał Walczyk i zrobiło się 2-4. Błyskawicznie na to diktum odpowiedział Filipowski w 33 minucie i już mieliśmy 3-4. Dragony postawiły wszystko na jedną kartę i opłaciło się. Na minutę przed końcem spotkania Filipowski strzelił swoją drugą bramkę i Dragony zremisowały 4-4 z Mikrotekiem. I co ciekawe, było to szóste z rzędu spotkanie Dragonów bez zwycięstwa, piąte ligowe z rzędu spotkanie Dragonów bez zwycięstwa. Ostatni mecz wygrali właśnie z Mikrotekiem, tylko że w Pucharze Ligi. Ale liga jest tak wyrównana, że mimo to Dragony cały czas są na podium. Natomiast dla Mikroteku było to trzecie z rzędu spotkanie bez wygranej i jednakże ten punkt pozwolił im minąć w tabeli Złotych Chłopaków. Podsumowując wyniki spotkań, które odbyły się w tym tygodniu. Czyste Buty, Iglomen i Rodzinne Restauracje 1-2. Drink Team MK Team 2-2. AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego Złote Chłopaki 10-2. Dragony Mikrotek 4-4. Kiedy spojrzymy na tabelę, widzimy, że coraz bliżej tytułu mistrzowskiego jest drużyna Iglomenu i Rodzinnych Restauracji, która ma komplet punktów po 9 spotkaniach. Na drugim miejscu mamy AZS Collegium Medicum z 5 zwycięstwami, co przekłada się na 15 punktów, a dalej jest już tradycyjny, bardzo duży ścisk. Dragony mają punktów 12, a MK Team ma punktów 11. I co ciekawe, tak jak wspomniałem, obydwie te drużyny w ostatnich 5 spotkaniach nie wygrały, a mimo to są w górnej połówce tabeli. Na piątym miejscu w tabeli plasują się mistrzowskie Czyste Buty. Szóste miejsce to Mikrotek z 8 punktami, natomiast w strefie spadkowej są ponownie Złote Chłopaki z punktami 7 oraz Drink Team, który ma punktów 6. Jeżeli chodzi o przyszłotygodniowe spotkania, to pierwszą i najważniejszą informacją jest to, że spotkanie <clears throat> MK Teamu i Kolegium AZS-u Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego zostało przełożone na 8 stycznia 2020 roku. <clears throat> Przepraszam. Ze względu na to, że w tym samym czasie AZS Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego rozgrywa mecz o Akademickie Mistrzostwo Polski. A zmagania w Dywizji A tak naprawdę zaczniemy dzień wcześniej, ponieważ zaległy mecz ligowy będą rozgrywać drużyny znajdujące się w strefie spadkowej, czyli Drink Team i Złote Chłopaki. W meczach środowych Drink Team będzie podejmował Iglomena i Rodzinne Restauracje i ten mecz będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. A w tym samym czasie Mikrotek będzie podejmował Czyste Buty. Serię spotkań zakończy pojedynek Złotych Chłopaków z Dragonami. Serdecznie Państwa zapraszam na halę na osiedlu handlowym 4 i dziękuję za uwagę. I przypomnę jeszcze raz, że możecie zarówno zasubskrybować kanał, tak żebyście widzieli, kiedy pojawi się wrzutka na YouTube'a. Przypominam, że na kanale Ligi są skróty, są relacje na żywo i tym samym odcinek 17 Futsalu w Krakowie uważam za zakończony. Dobranoc. Postscriptum. Zapomniałem o najlepszej piątce kolejki. W bramce mamy Sergiusza Paliona z Iglomenu i Rodzinnych Restauracji. W polu Michała Ścieżkę z tej samej drużyny. Następnie mamy Krzysztofa Cholewickiego z Drink Teamu, Jakuba Cempę z AZS-u Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Łukasza Skowrona z Mikroteku. Natomiast zawodnikiem kolejki zostaje wybrany Krzysztof Cholewicki, zawodnik ostatniego w tabeli w tym momencie Drink Teamu. Dziękuję za uwagę.